My nie zdajemy sobie sprawy, natomiast przemoc jest rzecz bardzo, bardzo niebezpieczna. Bardzo często jest tak, że my kojarzymy przemoc jako czynny akt agresji. Natomiast przemoc tak naprawdę idzie głębsze. Ona jest tak jakby swego rodzaju góra lodowa. My widzimy tylko tych objawów w postaci lekceważenia drugiego człowieka, bicia czy nierespektowania jego granicy. Natomiast problem z przemocą nie polega na sam krzyk, na samą agresję, bo to są jakby tylko tych objawy, natomiast istota problemu, który ludzi, którzy żyją w środowisku przemocowym, jest związana z zniszczeniem ich od środka. Ja pracuję z ludźmi, którzy po prostu byli, żyli w środowisku przemocowym w swoje dzieciństwo i to jest z jednej strony jest przepiękne, a z drugiej strony to jest przeraźliwe. Z tego powodu, że tak naprawdę są bardzo dobrymi ludźmi, którzy tracili kontakt z samego siebie, tracili prawo, swojego prawo do tego, aby być szczęśliwym. Tworzyłem różne rodzaje bajka, aby po prostu pomagać im i zrozumieć, na czym polega istota problemu związanego z przemocą. Bo często jest tak, że oni w ogóle nie są świadomi tego, że są w środowisku przemocowym, że też stosują przemoc, ale przede wszystkim, że ich bałagan w życiu, ich jakby cierpienie fizyczne, ich jakby różnych stan lękowy, strach, to, że to jest związane właśnie z uwarunkowaniem z tego środowiska przemocowego, w którym oni żyli. Te bajka mają za zadanie e, uruchomić w nich prawa półkule, czyli jakby spowodować, że oni będą zacząć w sposób powoli, tak, w miarę jak się dojrzewają, zaczynać jakby uświadomiać, na czym to polega tak naprawdę istota przemocy. Będę czytał, nie jestem dobry z czytania, także przepraszam, to będę dalej po flawoszczyzną, bo nie udało mi się to tłumaczyć w język polski. Ale rozumiem, że bardzo dobrze rozumiecie flawoszczyznę. Okej. Przemoc powoduje, że ludzie, ludzie tracą umiejętności w sposób zdrowy korzystania ze skrajnych emocji, tak jak na przykład uległości i wściekłości. Te dwa skrajne emocje mogą być stosowane, aby bronić się i też aby tworzyć dobrą relację. Ludzie, którzy wychowali się w środowisku przemocowym, nie dają sobie prawa do przeżywania złego uczucia zazwyczaj, zwłaszcza w stosunku do swojego kata, bo obawiają się jego odwet, rzecz naturalna. Za to oni, e, oni jakby Płacą to wysoka, wysoki poziom napięcia w, w swojego ciele. Zazwyczaj te napięcie nie jest przez nich rozpoznane jako wynik tych sytuacji, w której żyje, tak? I zazwyczaj oni znajdują dwa sposoby dać opust, tak? Upust tej, tej napięcia w ciału. Pierwsze to jest bardzo proste, to jest autoagresja do siebie w postaci na przykład ciągle poczucia zmartwienia, tak? Te napięcie związane z zmartwieniem, zmartwieniem swoich dzieci, zmartwienie czy, czy tego jakby swojego partnera bije, czy będzie wracał później, czy będzie szczęśliwy, czy nie będzie się nieszczęśliwy, zmartwienie, czy się jutro będą przeżywał, czy nie będzie przeżywał. Mnóstwo jest punktów zmartwienia. Najważniejsze, aby tego człowieka się czuło właśnie zdołowany i napięty cały czas, bo tej napięcia jest mu potrzeba. Następne jest ciągłe przeżywanie poczucia winy. Jest, uwierzyć mnie, to są mistrzami w przeżywaniu poczucia winy. Następne to jest traktowanie przemęczenia jak swego rodzaju taki dobrocz, tak? Jak oni są przemęczeni, to znaczy, że oni mają poczucie, że robią wszystko i że inni będą zadowoleni. W pewnym sensie to powoduje, że oni na przykład biorą na siebie więcej pracy niż powinny brać. E, dają więcej, e, obiecują więcej niż są w stanie jakby tak naprawdę potem e, wykonać, nie? Następny sposób, który jest, to jest zranienie tych, którzy ich kochają, tak? Bo tych nie oddają, tych próbują rozumieć, dlaczego oni przeżywali tę stratę, dlaczego się zdenerwowali. Kata nie. Kata po prostu, jak jest, zawsze chce mieć pretekst, aby być przemocowy. Ludzie, którzy, tych ludzi, którzy żyją, tak, są jakby ofiara tej przemocy, oni po prostu szukają tych osób, które po prostu są bardziej uległe, tak, i które będą traktować ich z więcej jakby szacunku i wtedy po prostu oni pozwalają właśnie na, auto, na agresję w stosunku do nich. Co powoduje, że w pewnym sensie oni tracą, tak, bo tracą właśnie te środowisko, które mogą ich wspierać. E, emocje i rozum u nich jest rozdzielony. To jest tak, jakby oni nie mieli kontaktu ze swoje własne emocje. Co powoduje, że zazwyczaj mają ogromne trudności z kojarzeniem tych stanów emocjonalnych, które jest wyniki tej przemocy domowej, czy tej przemocy w pracy, tak, z tym, co się on przeżywa w danym momencie. Zaczynamy od tej bajki. Ta bajka przedstawia życie dziecka w światu przemocowym, tak jak